Przed drugim expose Tuska. Daleki jestem od ekscytowania się jakimikolwiek sondażami, pozwolę sobie jednak zatrzymać się przez chwilę nad tym ostatnim. TNS Polska, dawniej OBOP dla TVP Info, przypomnę 39% dla PiS do 33% dla Platformy. Co to wprawił salonowe autorytety w stan niekontrolowanej drżączki i skłonił do twitterowego nawoływania, żeby Tusk obiecał ludziom lody, profesor Hartman, oraz pobudki naród zaczyna tęsknić za paranoją, Waldemar Kuczyński. Z tej ćwierkaniny jest bowiem pewien pożytek. Obrazuje ona, co dzieje się z ludźmi, jeśli uwierzą we własną propagandę, pokazując zarazem prawdziwy stosunek tak zwanych elit do ludności tubylczej. Cóż, powyższym panom chyba już nie wydobrzeje. Niemniej przy okazji rzeczonego sondażu mamy do czynienia z kolejnym przykładem pewnego specyficznie polskiego zjawiska. Otóż u nas trudno mówić o czymś takim jak sympatie polityczne. Jest albo bezkrytyczne uwielbienie, albo zajadła nienawiść, przy czym oba stany przechodzą jeden w drugi niemal bez żadnych stopni pośrednich. Wczorajszy idol z dnia na dzień staje się znienawidzonym onym, którego dotychczasowi wielbiciele gotowi są utopić w łyżce wody. Co ciekawe, ta emocjonalna miotanina następuje bez żadnych wyraźnych przyczyn. Władza zachowuje się dokładnie tak, jak zachowywała do tej pory, a tu nagle trach i następuje przełożenie społecznej wajchy. Weźmy rządy PO. Różnych afer wypływało do tej pory sporo. Sprawa wyjaśniania tragedii smoleńskiej była zabagniona od samego początku, bezrobocie i kryzysowe ubożenie społeczeństwa postępowało od dawna, manifestacje w obronie telewizji Trwam czy przeciw podwyżce wieku emerytalnego również miały miejsce, podobnie jak strategia Tuska, by w kryzysowych momentach chować się do szafy. I co? I guzik to dawało. Władza i Donald Tusk pozostawały teflonowe, zaś sondaże pokazywały stały stan rzeczy na zasadzie PO i potem długo nic. Ba, zgodnie z prawem ślepego uwielbienia społeczna złość obracała się nie przeciw rządowi, tylko przeciw ujawniającym przekręty i degrengoladę państwa. Dokładnie tak samo jak niegdyś ujawnianie różnych sprawek Kwaśniewskiego obracało się przeciw demaskatorom, że przypomnę tylko nagranie z małpowaniem papieża pokazane przez sztab Krzaklewskiego podczas kampanii prezydenckiej w 2000 roku. Podobnie było z rządem Millera. Towarzysze szmaciakowie z SLD mogli wyczyniać najdziksze swawole i też nic im nie szkodziło aż do momentu wybuchu afery Rywina. Potem tąpnęło, że hej, i to pomimo tego, że Rywingate wcale nie była większa czy bardziej szkodliwa dla państwa niż wiele innych koszernych interesów, że się tak podeprę Rywin mową.
Wiele wskazuje na to, że obecna dyktatura matołów znalazła się nagle ni z tego nizowego w tym samym punkcie, co rząd Leszka Millera, gdy Wyborcza wreszcie zdecydowała się ujawnić nagranie pogwarki Michnika z Rywinem, a w Sejmie powołano komisję śledczą. O ile moja analogia jest trafna, to od tej pory rząd PO-PSL będzie wzbudzał coraz większą społeczną irytację, niezależnie od tego, co zrobi lub powie ober-matoł. I, co ciekawe, będzie ową irytację wywoływał dokładnie tym samym, co do tej pory gwarantowało mu niesłabnące poparcie. Pozorowanymi reformami, gładką gadką i PR-owskimi wrzutkami oraz chronicznym bardakiem, który dotąd zachwycona gawieć łykała jako samoograniczanie i niewtrącanie się rządu do życia obywateli, skrupulatnie ignorując takie fakty jak dług publiczny, podwyżki podatków, rozrost biurokracji czy rekordowa liczba podsłuchów. Doprawdy rozpracowanie tego społecznego mechanizmu, który powoduje, że Polacy gotowi są do pewnego momentu wybaczać swoim wybrańcom absolutnie wszystko i zakrzykiwać z pianą na ustach oponentów, by po przekroczeniu jakiejś nieuchwytnej masy krytycznej raptownie odwrócić się od dotychczasowego obiektu uwielbienia i ulokować swe uczucia na jakimś kompletnie innym politycznym biegunie, taka analiza społecznej wajchy byłaby warta każdych pieniędzy. Widzę tu wielkie pole do popisu dla tak zwanych psychologów społecznych, ale ci jakoś nie kwapią się do podjęcia tego wyzwania. Guru tej dziedziny, salonowy profesor Czapiński, woli tłuc swoje diagnozy społeczne, z których każdorazowo wynika, że Polska rośnie w siłę, a ludziom żyje się dostatniej, lub konstruować cebulową teorię szczęścia w celu udowodnienia, że na jakimś poziomie człowiek niemal zawsze jest obiektywnie szczęśliwy, choćby z tego powodu, że żyje. A wszystko to dopełnione teorią niewdzięczności społecznej, głoszącą, iż społeczeństwa są niewdzięczne ze swej konserwatywnej natury i nigdy nie docenią w pierwszym pokoleniu zmian w regułach życia codziennego, nigdy nie nagrodzą twórców tych zmian. Koniec cytatu. Zamiast dążenia do poznania prawdy o Polsce i Polakach mamy szamanizm społeczny i propagandę społeczną, uprawiane pod płaszczykiem nauki. Mówiąc z Bertowiczem, nie ma socjologii uprawianej dla Polski. Ale to dygresja. Wracając do tematu. Optymiści zbudowani sondażem twierdzą, że Polska się budzi. Oby, oby. Osobiście sądzę jednak, że mamy do czynienia raczej z opisywanym tu tajemniczym mechanizmem emocjonalnej wajchy, który nagle zaczął grać na niekorzyść Tuska. Kto by się spodziewał, że na wałkowaną od miesięcy aferę Amber Gold z premierowiczem nałoży się sprawa ponurego skandalu z zamianą ciał Anny Walentynowicz i Teresy Walewskiej Przyjałkowskiej, ofensywa jesienna PiS i marsz Obudź się Polsko i że ta kumulacja akurat odpali? Powtórzę, afery były i zamiatano je gładko pod dywan, choćby hazardowa. W kwestii smoleńska kompromitacja goniła kompromitację, były różne zgłaszane przez PiS inicjatywy, masowe demonstracje również. Owszem, można twierdzić, że teraz wszystko to odbyło się niemal jednocześnie, że Tusk przedobrzył w sejmowym wystąpieniu, stosując grube aluzje pod adresem świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, a seremetowe zwalanie winy za podmianę ciał na rodziny było zbyt bezczelne, zaś Ewa Kopacz wypadła ze swymi matactwami równie przekonująco co onegdaj Chlebowski, no i marsz był największą bodaj demonstracją w historii trzeciej RP. Do tego PiSowi udało się wreszcie w przekazie osiągnąć właściwy balans między obliczem smoleńskim a merytorycznym. Wszystko to prawda, tyle że według mnie nie dotyka sedna problemu. Śmiem twierdzić, że jeszcze kilka miesięcy temu powyższe czynniki nie przełożyłyby się na tąpnięcie Platformy. Z jakichś względów zmęczenie materiału dało znać o sobie właśnie teraz. Rafał Ziemkiewicz w tekście Koniec początku przywołał w tym kontekście słowa Churchilla po bitwie pod El Alamein. Panowie, to nie jest jeszcze koniec, to nie jest jeszcze nawet początek końca, ale wygląda, że to koniec początku. Pozostając w tej drugowojennej poetyce, dodam, że drugie expose będzie dla Donalda Tuska tym, czym dla Hitlera była bitwa na Łuku Kurskim, ostatnią szansą na odzyskanie strategicznej inicjatywy. Czego możemy się spodziewać? Och, będzie zapewne o emeryturach, kryzysie, przedsiębiorczości, Unii Europejskiej i tak dalej. Ciekawe, czy Tusk wspomni coś o długu publicznym i biurokracji, ale to wszystko plewy. Liczył się będzie przede wszystkim emocjonalny ładunek przekazu. Do tej pory, gdy maszynka Platformy zaczynała szwankować, Tusk po opuszczeniu szafy wyjeżdżał z agresywnym, twardym przemówieniem. Obwieszczał koniec kwękolenia i jechał z klucza, jak nie my, to powrót czwartej RP z dyktatorem Kaczyńskim. Były wilcze oczy, zacięte usta i stanowcze gesty mające wywołać wrażenie, że mamy oto, panie i panowie, do czynienia z prawdziwym mężem stanu, co to na co dzień jest dobrotliwy, ale jak przebierze się miarka, to ho, ho. Dotąd ta komedia była skuteczna. Czy będzie i tym razem? W najlepszym przypadku chwilowo, bowiem społeczna wajcha ma to do siebie, że gdy już zmieni położenie, to niezwykle trudno jest odwojować psychologiczne mechanizmy, które za takowym przestawieniem stoją. Jakby nie patrzeć, Tusk jest na musiku. Zapewne Ostachowicz robi mu kolejny trening osobowościowy czy inne pranie mózgu, jak po porażce w 2005 roku i skleja poranioną psychę Obermatoła do kupy, wskutek czego zobaczymy w piątek premiera po mentalnym liftingu.
Jednak równie dobrze możemy ujrzeć wyłaniającego się z szafy politycznego trupa pozorującego życie niczym zombie. Jak oceniam konstrukcję psychiczną Tuska, napisałem w dwóch ostatnich podpunktach tekstu Odklejony i sądzę, że jeśli cokolwiek się od tamtego czasu zmieniło, to tylko na gorsze. Nie zapominajmy jednak, że Tusk ma swój deadline. To rok 2014 i spodziewana teleportacja na Alfę Centauri, czyli na brukselską posadę ufundowaną mu przez kanclerz Angelę Merkel w podziękowaniu za wysługę, gdzie również będzie dla swej patronki użyteczny, tym razem na europejskim odcinku. Do tego czasu musi dotrwać jako administrator kondominium, bo inaczej przecież nie zabroniono by mu kandydować na urząd prezydenta. No chyba że psychiczne bypassy wszczepione przez Ostachowicza w decydującym momencie nie wytrzymają i zobaczymy premiera rządu trzeciej RP obiecującego z sejmowej trybuny lody. Byłaby to zaiste piękna katastrofa. Pozdrawiam, Gadający Grzyb.